O, jak się śmieje.
Ale ty się śmiejesz! Patryś!
Ale fajna Zosia, co?
No, mówiłam, że ty musisz być koło Jasia. No.
O, fajne, fajne.
Jak się, jak się patrzy.
Super.
No, to to jest żywy normalnie. He.
O, a zobacz, ten to jak taki dorosły brat, nie? Zobacz.
Jasiek?
No, tego trzyma, na tego patrzy, nie? Zobacz. Co te dzieciaki robią, co? Ja nie wiem. Ja nie wiem, powiedz, co? Tak. O, jak się pięknie podnoszę.
Krystian!
Ha? O! Halo, halo. Oj. Halo.
Gościu ty mały marudo.
O, jak ty ślicznie zadzierasz buźkę.
Najgrzeczniejszy to jest Jasiu.
No, aż mi się nie podoba. Siadamy jeszcze, chłopaki.
Tobie w ogóle się nic nie...
O!